Cześć! Jeżeli szukasz czegoś dla siebie, co pozwoli Ci się bardziej odstresować, wyciszyć Twój umysł, doenergetyzować ciało, żeby czuć się zdrowiej, lepiej, żeby mieć siłę na co dzień. Jednocześnie szukasz czegoś, co pozwoli Ci się skontaktować bardziej ze swoimi emocjami, ze swoim oddechem. Z mojego punktu widzenia nie ma lepszej praktyki jak Qi Gong bądź Chi Kung, które powstawały już wiele tysięcy lat temu i ich detale z przyjemnością zaraz Ci przybliżę. Zapraszam serdecznie, Marta Pociejewska. Co jest takiego charakterystycznego dla ćwiczeń Qi Gong bądź Chi Kung? Wyciszają nam umysł, doenergetyzowują ciało, pozwalają wyrównać oddech, a dzięki temu wszystkie procesy hormonalno-fizjologiczne w naszym organizmie. Zaczynamy od skupienia się na swoim ciele. Zawsze jest to łatwiej wykonać, jeżeli sprowadzimy niejako myślący umysł bardziej do czucia ciała. Dzięki temu możemy poczuć dużo więcej warstw w nas samych, odpuścić niepotrzebne napięcia, czyli inaczej pozbyć się efektów stresu z naszego ciała, wyrównać oddech, dzięki temu też być bardziej świadomym i umieć kontrolować swoje emocje. I zaczynamy intencję jakiegoś ruchu. Zestawów Qi Gong jest bardzo wiele, w zależności od tego, w jaki sposób mają one na nas zadziałać. W bardzo różny sposób możemy regulować ciśnienie krwi w naszym organizmie, czy działać na konkretne narządy w naszym ciele, jak już wiemy, że wymagają one naszej pomocy. Ćwiczenia te mogą być, jak widać, nieskomplikowane, dla, do wykonania przez każdego, niezależnie od kondycji, wieku. Wyglądają może one niepozornie, natomiast im dłużej ćwiczymy, im bardziej jesteśmy świadomi różnych warstw naszego organizmu, jesteśmy w stanie dotrzeć głębiej i głębiej, aż z czasem dojść do delektowania się ruchem w swoim ciele i ogromnych umiejętności kontrolowania wielu procesów w nim. Te ćwiczenia mogą być troszeczkę bardziej skomplikowane, gdzie już uruchamiamy większą ilość mięśni, gdzie zaczynamy łączyć ruch na przykład nogi z ręką i z oddechem. Dzięki temu uruchamiamy dwie półkule mózgu, co przeciwdziała chorobie Alzheimera i Parkinsona. Ten ruch możemy troszeczkę bardziej pogłębić, już przesuwając się w przestrzeni.
Możemy ćwiczyć bardzo powoli, co zmusi nasz cały organizm do bycia tu i teraz, nie wybiegania nigdzie w przód, nigdzie w tył, co pozwala nam niesamowicie się relaksować przy jednoczesnym poruszaniu się. Można ten ruch przyspieszać, dzięki temu pozbywać się nadmiaru energii, emocji. To może wyglądać w bardzo różny sposób. Od strony bojowej, jeśli chodzi o działanie zarówno rękoma, jak i nogami. Mogą to być kopnięcia w różnym wykonaniu, ale jak widać, co jest bardzo charakterystyczne, staramy się połączyć spokój i dynamikę, tak żeby kontrolować wszystkie jego procesy. Jeżeli Cię to zainteresowało, chcesz pogłębić swoją wiedzę, zapraszam na zajęcia do mnie, ale także do każdego instruktora z całej Polski. Nazywam się Marta Pociejewska i mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć!